No, więc skończmy temat, bo w jednym filmie mi się to nie zmieściło. Więc co, pokażę może bardziej szczegółowo zbiornik, jest słabe oświetlenie, więc przepraszam wszystkich, kręcę to z ręki telefonem. Wygląda to tak. To jest właśnie ta kryptokoryna. Tu mam sadzonki. Tu miałem taką malutką. Teraz wyhodowałem trzy duże i sadzonki. Mam jeszcze zieloną. Może wam zapalę światło, żeby było lepiej widać, bo co niektórzy zaraz powiedzą, że co pokazujesz, więc pokazuję to. Bardzo fajny efekt korzeni jest, naprawdę. To są pozostałości roślin, które w ogóle zostały. Posadziłem sobie hydrocotyle Japan, ale muszę je przenieść. Dosyć spore korzenie, bo łącznie mają 150 cm długości. Było trochę pracy, już pensety nie wyjąłem, bo poprawiałem roślinki. No i co? Tak to wygląda. Korzenie wychodzą jeszcze z akwarium. Zbiornik z daleka prezentuje się tak. Dużo ciężkiej pracy, wytrwałości i restart zrobiony. Nie lubię restartów, nie wiem, niektórzy bardzo uwielbiają nowe aranżacje i w ogóle mnie to może trochę cieszy, ale jest za dużo pracy, bo to jednak nie 120 litrów, małe akwarium, że kilka łopatek żwiru. To jest wanna żwiru, jest to bardzo ciężkie, bo jest prawie 100 kilo. No, wszystko jest dużo gabarytowe, szafka, akwarium, wszystko przenieść, wymyć tyle szkła, ziemi, tu dwa worki ziemi poszły.
No mam nadzieję, że tylko będzie dobrze. No, nadzieję matki głupich, ale trzymam kciuki. Mój filterek ustawiłem sobie tak, on mi zbiera syfy właśnie z powierzchni wody. Tutaj, jak widzicie, robi jako skimmer. Od dołu też ma, zbiera syfy, a tu wypuszcza wodę na przednią szybę, żeby syfu trochę z szyby tak mniej było. Lotosy zostawiłem, ponieważ podobają mi się, są to duże rośliny, ale w takim naturalnym zbiorniku ładnie to wygląda. Woda jest brązowa, jeszcze widać. Ale akwarium galancie wygląda. Ważne, żeby mi się podobało, ważne, żeby rosło. Miejmy nadzieję, że utrzymam w czystości i bez glonu. Że będzie to bezglonowy start. Co jeszcze mogę powiedzieć? No korzenie wtrafiłem jak w totolotko. Normalnie tyle co kiedyś chodziłem i nic, a tu nagle o. Pojawiły się takie ładne. Ten korzeń też wychodzi z akwarium. Akurat fajnie, bo jak zdejmę te tutaj zasłony, żeby światło nie raziło, to ładnie będzie to wyglądać. I co, czekam jeszcze instalacja pod szafką, bo tam to jest w ogóle Saigon. No co, trzeba filtr ukryć, na razie tak szybko podłączę, żeby przefiltrował wodę, więc to stoi. Nie wiem, no tutaj po prostu zostanie low-tech, bo nie panuję nad high-techiem, zawsze jakiś błąd popełnię lub mnie nie mam, zawsze źle się to kończy, więc tak jak prowadziłem, wydaje mi się, że będzie lepiej. Zastanawiam się jeszcze, czy jeśli drugiego akwarium bym nie założył, czy po prostu nie zrobić sobie krewetkarium, nie wiem, no zawsze jakiś pomysł. Jeszcze chciałbym mieć jeden zbiornik, bo jak nie ma robić co przy jednym, to zawsze jest porobić co przy drugim, w każdym zawsze coś innego się dzieje. No zobaczymy, czas pokaże. Na razie chcę ustabilizować ten zbiornik, niech on odżyje, bo naprawdę tutaj roślinki dostały po dupie, jak to się mówi. Ale w życiu nie miałem takiego bałaganu chyba w domu, jak robiłem restart. No nie, no już raz jako tu to akwarium zakładałem, to pamiętacie na filmiku, no Saigon w domu totalny był, no ale to szafkę składałem, szkło przyjechało i tak dalej.
Nie wiem, będę musiał roślin dokupić. Jeśli ktoś sprzedaje rośliny z youtuberów, z chęcią bym kupił trochę roślin, bo moje zasoby są bardzo małe. <laughs> A nie wiem, czy nawet te rośliny przeżyją. Miejmy nadzieję, że tak. Się okaże. No co, no chyba tyle. Zbiornik szczegółowo stara pokazałem. I miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Więc trzymajmy kciuki. Następny film, jak zacznie to żyć. Więc do usłyszenia, do zobaczenia, miłego.